Witaj, z tej strony Maciej Stefaniak. W tym wideo chciałem Ci przedstawić proces rejestracji domeny, czyli Twojego prywatnego adresu, pod którym będziesz utrzymywał swoją stronę internetową i na ten adres ją pozycjonował. Ja korzystam z serwisu ovh.pl z uwagi na to, że mają najbardziej optymalne koszty zarówno zakupu tych domen, jak i później odnowienia po roku. Czyli bardzo tani koszt zakupu i względnie tani koszt odnowienia. Tutaj chciałem dodać taką uwagę, że nie warto korzystać z firm, które oferują domeny za 0 zł, ponieważ przy odnowieniu rocznym oni sobie na pewno zrekompensują te koszty i my na tym po prostu niestety nie skorzystamy. Z tego też powodu wybrałem ovh.pl, dlatego przejdziemy do adresu www.ovh.pl. Uzyskamy taki ekran powitalny, stronę powitalną, gdzie będziemy mogli w pierwszej kolejności sprawdzić dostępność domeny. Ja sobie wpiszę domenę, którą chcę po prostu założyć. Będzie to Zarabiaj na zlocie. I teraz mamy podświetlone rozszerzenia, które są dla nas dostępne. W tym przypadku praktycznie każdy z tych adresów możemy zakupić, także nie ma żadnego problemu. Ponieważ ja chciałem domenę zarabiajnazlocie.pl, klikam w tę opcję i tę wersję właśnie chcę zamówić. I przechodzimy do następnego ekranu, gdzie będziemy kontynuowali proces rejestracji. Muszę niestety cierpliwie poczekać, aż przejdzie do właśnie. O właśnie. Domeny. Klikamy przycisk dalej, ponieważ chcę przejść dalej z uwagi na pozytywne potwierdzenie, że ta moja domena jest dostępna i nie muszę jej dalej szukać. Zaznaczamy pierwszą opcję, chcę korzystać z oferty złotej. Klikamy wybierz.
Ja mam hosting akurat wykupiony w innej firmie, dlatego wybiorę sobie tą opcję bez hostingu. Jeśli jesteś zainteresowany hostingiem, trzeba będzie wybrać którąś z tych następnych opcji. Oczywiście spojrzeć sobie na parametry, które są Ci potrzebne, na koszty, które poniesiesz i dokonać odpowiedniego wyboru. Ja dokonam wyboru bez hostingu. Mamy rejestrację domeny na rok. Koszt jest 9,89 plus VAT to jest całe 12 zł 16 groszy. Tak jak Ci mówiłem, jest to bardzo korzystna oferta, z której warto skorzystać. Klikamy przycisk dalej. I teraz tak, jeśli mamy konto założone na ovh.pl, to zaznaczamy opcję istniejący kontakt. Ja już takie konto swoje wcześniej założyłem, natomiast jeśli go nie masz, to musisz zaznaczyć nowy kontakt i tutaj po prostu przejść proces rejestracji konta, czyli nazwisko, imię, kraj, w którym zamieszkujemy, czy rejestrujesz się na osobę prywatną, czy na firmę, twój adres, kod pocztowy, miasto, e-mail. Trzeba będzie ten e-mail zweryfikować, podajesz numer telefonu i e-mail dodatkowy ewentualnie. Zaznaczyć różne tutaj dostępne opcje. Jeśli chodzi o sposób, w jakim dowiedziałeś się o serwisie OVH. Mnie to nie dotyczy, dlatego przejdę do istniejącego kontaktu. Mam już wpisany ten identyfikator klienta i swoje hasło. Klikam przycisk dalej. Wyświetla mi się okno, gdzie już jestem tutaj podświetlony jako klient, jako właściciel. Mam wszystkie po prostu swoje funkcje tam przypisane do swojego konta. Klikamy przycisk dalej. Jest bardzo ważną sprawą później ustawienie tak zwanych DNS-ów. To są takie adresy, które odzwierciedlają firmę, w której po prostu zamówiłeś konto hostingowe. Jeśli korzystasz z hostingu OVH.pl, te DNS-y zostawiasz bez zmiany. Natomiast jeśli w moim przypadku, gdy ja mam inny hosting, będę je musiał po prostu zmienić. Ja na razie to zostawię, uzupełnię sobie nieco później te DNS-y, zostawię domyślne dla OVH.pl.
Klikamy przycisk dalej. Przejdziemy już do zatwierdzania regulaminu. Warto sobie poczytać, z czym mamy do czynienia, z jakich przepisów musimy się trzymać. Po przeczytaniu kliknij zapoznałem się i akceptuję ten regulamin. Klikamy dalej. Wówczas system wystawia fakturę proforma na taką kwotę, którą po prostu musisz opłacić dostawcy domeny za jej rejestrację. Procedura jest taka, że najpierw musisz tą płatność uregulować, oni będą musieli zaksięgować, wówczas dopiero na swoim koncie będziesz miał tą domenę zarejestrowaną. Mamy tutaj pod tą fakturą proforma dostępne sposoby płatności. Są to wygodne płatności automatyczne, z których można spokojnie skorzystać, jak na przykład konto mBank, czyli wybieramy sobie mTransfer. Ja sobie takiej opłaty dokonam od razu, żeby już uruchomił cały ten proces rejestracji. Potem system przeniesie nas do strony logowania do naszego banku. Po zalogowaniu oczywiście uregulujemy płatność. Ja już tego na razie nie będę pokazywał, ponieważ dokonałem płatności za swoją domenę. Po całym tym procesie system przekierował mnie do tej właśnie strony. Ten serwer sobie podejrzę w następującej zakładce. Przechodzimy do opcji Manager. Wybieramy identyfikator, który wcześniej podczas rejestracji został nam nadany przez OVH. W moim przypadku jest to tam nazwa domeny, którą zakupiłem znacznie wcześniej, hasło, język interfejsu, oczywiście wybieramy polski i loguję się do swojego konta. I teraz tutaj mam zestaw dostępnych już dla mnie domen, które zakupiłem wcześniej. Nie ma jeszcze domeny, którą ja po prostu kupiłem przed chwilą, ponieważ tak jak powiedziałem, musi to być po zaksięgowaniu płatności uruchomione przez właścicieli systemu OVH. Także będę musiał tutaj jeszcze cierpliwie poczekać. Natomiast Ty już znasz proces rejestracji tej domeny i myślę, że nie będzie dla Ciebie żadnym problemem. Gdybyś jednak miał problem, ja pod tym filmem zostawię swój adres e-mail, na który będziesz mógł wysyłać ewentualne zapytania i w przypadku, gdy potrzebujesz pomocy, oczywiście chętnie Ci jej udzielę. Także to tyle na ten moment i do usłyszenia w następnych filmach.